Cześć, dzień dobry, witam się z Wami dzisiaj. Mm, sobie przejrzymy kolekcję najnowszą zimową Winter Day. Jest w tradycyjnych kolorach czerwonym i zielonym z dodatkami beżowo-brązowymi. Przejdziemy sobie przez arkusze A cztery do wycinania i zobaczymy też tła, zobaczymy, jakie są bonusy. No to zaczynamy. W tej kolekcji również są w bonusie papiery bazowe w kwadracie. Jest ich pięć. Zaraz sobie przyjrzymy A cztery. Zobaczymy je z bliska. Tutaj arkusik z takimi porozmieszczanymi kompozycjami w różnych miejscach. Taka smuga złota, bardzo mi się podoba. Tak płynąca przez całą kartkę. Na brzegach są fragmenty z książki. Tutaj mamy wizerunek Mikołaja z reniferem. To jest gałązki ostrokrzewu widać. Tutaj też Wam pokażę z bliska. Są takie białe płatki śniegu, śnieżynki. Nie mogło zabraknąć też koronki, którą bardzo lubię. Przeziera gdzieś tam na brzegach. Tutaj też kompozycja, taka gałązka choinki. No i to ten wzór mi się też bardzo podoba. Takie klepki podłogowe, jodełka. Tutaj też jest, takie przecierane. No i możecie też tutaj zobaczyć właśnie te śnieżynki, jak mi ostrość złapie albo nie złapie. Ale ten płynący szlak po środku kartki bardzo mi się podoba. I też zjawiskowo wygląda. To jest pierwszy arkusz. Drugi arkusz ma kompozycję u góry i na dole. Też jest ten y, złoty, złote pasmo biegnące tutaj akurat u góry. Mamy tutaj chlapnięcia, y, listy ręcznie pisane. Gdzieś tam je widać trochę mm, przetarte. Jest koronka. Są śnieżynki widoczne w tych ciemniejszych miejscach. Trzeci arkusz. Tutaj zagląda do nas Mikołaj z boku. Można sobie fajnie tą kompozycję wykorzystać albo wykorzystać środek, gdzie jest, gdzie nie ma żadnej, oprócz koronki nie ma żadnej kompozycji, żadnego motywu. To jest jasne tło. Są takie cegły widoczne. Jest też tutaj marokański taki wzór.
I kompozycja z boku z taką rameczką. Też widać tutaj mm, mm, fragmenty z książki. Na czwartym arkuszu jest tło, które mm, będzie też w tłach, które za chwilę pokażę. Tutaj jest przetarte i gdzieniegdzie tylko przeziera. To jest kompozycja z taką skrzynką na listy z napisem listy do Świętego Mikołaja. I tutaj jest też taka kompozycja z dzwoneczków ostrokrzewu i złota ramka. No i oczywiście koronki, bo czemu by nie? Ostatni arkusz. Tutaj mamy w tle taki materiał tweedowy, on też jest w całości w tłach na całej kartce A cztery. Tutaj wykorzystałam tylko fragmenty. Popękana ściana tutaj jest. Troszkę się tutaj dzieje. Przechodzimy do teł. Teł jest czternaście. Wszystkie zestawy można kupić, um, można kupić osobno. Oprócz tych bonusowych, które są tylko w dużej kolekcji. Tutaj są kwadraty z tymi kompozycjami i motywami, które przed chwilą pokazywałam. No już tutaj nie będę, nie chce mi się odgiąć karta. Dobra, idziemy do teł. To jest ten materiał, o którym mówiłam, znaczy materiał. <laughs> Wygląda jak materiał, ale to jest gładziutkie. Czerwono-zielone, biało-czerwono-zielona karteczka. Taki tweedowy materiał. To jest też materiał taki sam tweedowy. Takie skośne kratki, skośny wzór. Tutaj też jest materiał tweedowy. Te nicie są złote, złoto-białe, złoto-biały wzór tutaj jest. Tutaj natomiast jest, yy, są poprzeczne, jest poprzeczny wzór, skośny, ale powiem Wam, że bardzo fajnie wygląda yy, jako tło. Pokażę. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda jako tło. Tutaj takie niepozorne, no w sumie bardzo fajne tło, ale to jeszcze w tych kolorach, jeżeli będzie kartka w tych, z tej kolekcji, to powiem Wam, że fajnie się komponuje z tym tłem.
Dobra. Kolejne tło to jest, jest kraciaste. To jest krateczka. Też bardzo fajne tło. To mi się bardzo podoba. Tutaj można dostać oczopląsu trochę, ale na żywo to jest takie, wpada w bordowy ten kolor. Te linie są cieniutkie. No i trochę się w oczach mieni, ale jako tło będzie idealne. To jest takie tło z krateczki i kuleczek śnieżnych. Szare, uniwersalne. Tutaj mamy te klepki, które pokazywałam Wam na jednym z arkusza A cztery. Jodełka. Lekko brązowe, przecierane, takie mm, podniszczone troszeczkę, ale nie w ten sposób vintage, tylko taki, mm, taka wyblakła, wyblakła klepka. O. Też fajnie się prezentuje, już patrzyłam z różnymi kartami. Tutaj mamy dechy, białe deski z takimi chlapnięciami. Myślę, że też będzie, yy, będzie po prostu uniwersalne tło do, do różnych, różnego rodzaju kartek. Tutaj się dużo, dużo dzieje. To jest jedno z, jedyne chyba czerwone tło, oprócz tego bordowego. To są takie większe śnieżynki. Już zmierzamy do końca. Tutaj są prezenciki, choineczki. Wszystko w powtarzającym się wzorze, paternie na całej karcie A cztery. Tutaj mamy choineczki. Takie zgaszone brązy, beże, białe. Tutaj mamy jeszcze jeden arkusz z takimi ośnieżonymi choinkami, prezentami. Można to wykorzystać na ściankach, na, do boksów na przykład, albo okleić kartkę z zewnątrz. I tutaj jest ostatni arkusz. Jest taki materiał zielony w tle ze śnieżynkami. Jest taki fajny efekt trzy D. Więc też fajne będzie jako tło. Dobra, to były to było czternaście teł. Tutaj mamy. Przechodzimy teraz do elementów do wycinania. Tutaj mamy osiem arkuszy z elementami do wycinania, różnymi elementami. Przejrzymy sobie, co tutaj mamy. Są bałwanki, są garbusy, mamy aniołka, mamy różne takie elementy kojarzące się z zimowo-świątecznym okresem. Bombki, prezenty.
Bałwan, skarpetki. Na drugim arkuszu też jest tego mnóstwo. Ciasteczka, zwierząt, zwierzaki, mm, krasnal, skrzat. Trzeci arkusz, tu są Mikołaje. Tutaj jest też skrzynka z napisem listy do świętego Mikołaja. Są w różnych tutaj pozycjach. Jest siedzący Mikołaj na fotelu z reniferem, sam wizerunek Mikołaja, dzwoneczki i taki widoczek z okna, przytulne siedzisko, gdzie można poczytać książkę na przykład. Kolejny arkusz, tutaj są już gałązki ostrokrzewu. Są ubrania, łyżwy, lampki w trzech kolorach, takie świąteczne, są rękawiczki, wszystko co e, można wykorzystać właśnie w zimowych projektach. Na kolejnym arkuszu są e, już troszkę większe elementy, są drzwi. Te drzwi są trochę mniejsze, te są większe, tak samo tutaj okna. Większe, mniejsze można wykorzystać do większych kartek typu A pięć. To jest też kompozycja z ostrokrzewu dzwoneczków. Są różne wielkości latarni ozdobionej wiankiem świątecznym. Także też można dopasować do wielkości kartki. Można wykorzystać tylko na przykład yy, uciąć tutaj, wykorzystać tylko tą część latarni, albo tak samo tutaj bardziej, żeby wykorzystać tym wiankiem tą <clears throat> i z boku na przykład yy, do kartki dopasować bez tych dwóch elementów na przykład. To jest arkusz, który bardzo mi się podoba. Tutaj mamy też bardzo ładne ramki, naokoło zdobione śnieżynkami i w środku taka e, złota śnieżynka. Są też takie, nie wiem, tagi, e, gdzie można coś w środku napisać. Są tutaj różnej wielkości. Gałązki ostrokrzewu. Właśnie te różne rodzaje tych um, stempli, powiedzmy. Niech to będą stemple. I dwa ostatnie arkusze tutaj są, y, są y, kobiety i dzieci dopasowane do kolekcji. Mniejsze, większe wizerunki i też tutaj są y, inny trochę rodzaj tych gałązek ostrokrzewu. Tutaj są dzieci, kobiety delektujące się zimową kawą. I mamy tak z, z świętym Mikołajem.
No i mamy tutaj jeszcze rodziców z córeczką. I to jest ostatni arkusz z elementów do wycinania. Przechodzimy teraz do ostatniego zestawu, który jest w tej kolekcji, czyli stemple. Stempli jest sześć. W tym zestawie są też one w formacie P N G, czyli każdy stempel jest pojedynczo, bez tła, można go dopasować i rozmiarem do danej kartki, i do danego tła. Tak one się prezentują. Takie sielskie widoczki, typowe, zimowe. To jest tym tweedem, tweedem w tle. Jest koło tutaj z takim innym, ciemniejszym tłem, a reszta jest bez tła, są same bez żadnej ramki naokoło. Chcę Wam jeszcze pokazać, co w newsletterze się kryje, który wysłałam siedemnastego listopada. Powiem Wam, że rzeczy no, nie jest może dużo, ale jest całkiem sporo i można z tego zrobić z samego newslettera całkiem sporo kartek, myślę. Tutaj na dwóch kartkach są elementy do wycinania, dwa arkusze A cztery. Tutaj mamy sylwetki kobiece, mamy też choinkę, kokardki i wszystko, mm, wszystko w tych samych podobnych kolorach, w tych samych, co, co cała kolekcja. Wszystko jest dopasowane i można albo wykorzystać je osobno, albo po prostu powiększyć nimi swoją kolekcję Winter Day po prostu. Tutaj mamy też latarnię. Te elementy mogą być podobne, ale jednak różnią się od tych. To nie są te same elementy, które są w kolekcji. Tutaj mamy też sweterek z widoczkiem na zimowy domek. Mamy też takie zawieszki prezentowe, czy tam tagi. Tutaj świece. A na drugim arkuszu są też okna, one są inne niż tamte z kolekcji. Tutaj też taki okrągły stempel, tak? Dziewczynka wysyłająca listy i takie magiczne światełko w środku. Bardzo mi się to też podoba. Tutaj też jest taki element gwiazdki, jakiś tutaj mm, stragan zimowy na jakimś jarmarku. Mamy tutaj jeszcze w, w newsletterze y, trzy D L-ki. Trzy D L-ki na jednym arkuszu oraz te D L-ki są też jako pojedyncze, mm, jako pojedyncze papiery, które można mm, zrobić z nich wielki rozmiar, zrobić z nich mniejszy rozmiar, bez straty na jakości.
Możecie kojarzyć to już z tego, tych papierów, które pokazywałam wcześniej, A cztery. To akurat jest z tego arkusza. Dodałam tutaj jeszcze kopertę na dole. Tutaj też jest z arkusza, który już widzieliście, natomiast jest po drugiej stronie. W tym wypadku ta ramka z kompozycją. No i zostały nam jeszcze tutaj z tego newslettera tła. Teł jest cztery. Dwa to są też taki materiał tweedowy. Tutaj zobaczcie z bliska, jak on fajnie się prezentuje. No, są, one są takie zgaszone w tym wypadku bardziej. Nie są takie aż białe jak te z kolekcji. Natomiast tutaj jeszcze mamy dwa tła. To jest taka skośna krata oraz takie większe śnieżynki i kwiaty zimowe. Także tak się prezentują materiały z newslettera. To jest newsletter, a ja Wam jeszcze chciałam pokazać, bo tutaj nie ma kwiatów, zauważyliście, poinsencji, natomiast poinsencje są w kolekcji Winter Time, czyli zeszło, zeszłorocznej kolekcji. Możecie zobaczyć, że teraz jak nawet to przykładam, że bardzo fajnie będą pasowały do, do kolekcji Winter Day. To jest kolekcja Winter Day, a te kwiaty są z kolekcji Winter Time, jeszcze raz powtarzam. I są tu gałązki ostrokrzewu, poinsencje w trzech różnych kolorach. Są same gałązki ostrokrzewu z owockami. Także można to wykorzystać. I to właśnie jest cała kolekcja Winter Day, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać i przejrzeć razem z Wami po kolei wszystkie arkusze, wszystkie zestawy, które się na nią składają. składają. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie kciuka w górę, <laughs> jeżeli Wam się podobało i do następnego. Pa! Hej, hej, tu Kasia z przyszłości. Chciałam Wam tylko jeszcze dopowiedzieć, bo tego nie powiedziałam wcześniej, że yy, zestaw ten, jak i każdy inny, można zamówić w formie drukowanej. Wystarczy do mnie napisać. Yy, pod filmikiem znajdziecie yy, dokładne informacje a propos tego, gdzie do mnie pisać, yy, jeżeli chodzi o zamawianie drukowanych kolekcji, zestawów. Natomiast chciałam Wam jeszcze pokazać, że jeżeli zamówicie cały zestaw, całą kolekcję lub zestaw papierów bazowych A cztery bądź tła, z drugiej strony okładki znajdziecie dodatkowy arkusz, który można wykorzystać i który jest w kwadracie. Czyli macie okładkę, a z tyłu w drukowanych kolekcjach, które wysyłam do Was fizycznie, znajdziecie dodatkowy arkusz, który możecie wykorzystać i jest gratisem.